Witajcie poligamiści, Paweł Winiarski, polygamia kropka p l. Mieliśmy już okazję zagrać w nową grę polskiego studia eleven bit Studios w przeznaczone na iOS-a, no, najlepiej na iPada, ale zasadniczo na iOS-a, Anomaly Korea. Na pewno kojarzycie nazwę Anomaly, na pewno pamiętacie grę Warzone Earth, którą zasłynęła Pols-, zasłynęło polskie studio. Pojawiła się na kilku platformach, między innymi na iOSie, na P C, na Xboxie. To tak na dobrą sprawę wydaje się być kontynuacją, natomiast Anomaly Korea tak naprawdę tą kontynuacją nie jest, a po kilkunastu, kilkudziesięciu minutach zabawy dostrzeżecie, że to tak naprawdę jest dodatek oferujący nowe misje, nową fabułę oraz nowe jednostki, umiejętności, co oczywiście nie jest w żaden sposób negatywną wypowiedzią, negatywną oceną, dlatego że jak na to nie patrzeć, to jest jedna z ciekawszych gier ostatnich lat, która odwróciła do góry nogami gatunek Tower Defense i przez niektórych jest teraz właśnie Anomaly jest zwane Tower Offense, z tego względu, że nie bronimy naszej bazy przed atakami wrogich jednostek, ale jesteśmy właśnie tą wrogą jednostką, wrogimi jednostkami, próbujemy się przedostać przez wrogą bazę, likwidując wieżyczki wszelkiego rodzaju, które wystawiane są przez wirtualnego przeciwnika, w tym wypadku kosmitów. Spróbujmy sobie wspólnie przejść kawałek drugiej misji. Mam nadzieję, że dobrze trafię w taką, w której będzie widać, o co w grze chodzi. Wybierzemy sobie poziom łatwy, no, żeby nie wyszło, że sobie nie radzę. Gra graficznie wygląda dość podobnie, jest, wciąż jest śliczna. Wydaje się, że troszeczkę dopracowano aspekty wizualne, no ale Warzone Earth ma już na mm, karku trochę czasu, więc trzeba było troszeczkę to ulepszyć, ale zasadniczo większych różnic nie widać. Jak widzicie, na początku mamy wprowadzenie do misji, gdzie zapoznajemy się z celami, doprowadź oddział do transportowca. Dubbing jest w języku angielskim, napisy są po polsku, więc nie powinniście, nikt nie powinien mieć problemów ze zrozumieniem, o co chodzi. A chodzi o to, żeby na początku na mapie zaznaczyć trasę dojazdu naszych jednostek do celu, czy do końca mapy, do, czy do celi, które trzeba zniszczyć.
Tak możemy przejść. To zostało z automatu ustawione. No jak widzicie, tutaj te linie i strzałki pokazują, jak powinniśmy jechać, jak będziemy jechać w zasadzie. Transportowiec jest naszym celem. To jest checkpoint. Ustawmy sobie tak trasę, żeby nie wjechać w największą ilość wrogich jednostek, ale żeby odpowiednio szybko znaleźć się przy transportowcu. To jest też dość istotne. Mam nadzieję, że tu będzie najlepiej. Te żółte pola to są surowce, które zbierają nasze jednostki. Musimy być mniej więcej w odległości strzału, a za te surowce dostajemy pieniądze, za które później możemy ulepszać nasze jednostki lub kupować nowe. Wygląda to tak. Mamy trzy jednostki, nie możemy jeszcze żadnej ulepszyć, możemy natomiast je przestawić. I to może się wydawać najlepsze ustawienie na tę planszę. To są standardowe strzelające jednostki. Tu jest jednostka mocniejsza, a biorąc pod uwagę to, że większość wież będzie atakować najpierw pierwszy nasz pojazd, to warto wystawić tam coś na tyle mocnego w obronie, żeby sobie poradziło ze strzałami, ale na drugi plan zostawić pojazd, który lepiej atakuje, a ma słabszy pancerz. Wychodzimy, wybieramy. Jak widzicie, akcja już jest. To jest umiejętność, która pozwala podnieść skuteczność naszych strzałów. Ona, jak widzicie, tutaj czasowo jest ograniczona. Tak zbieramy umiejętności. Tu możemy troszkę sobie przyspieszyć czas. W międzyczasie jesteśmy informowani o celach misji i o naszym postępie. Dotknij ikonę naprawy, a następnie wskazany obszar, aby użyć zdolności. Zdolność naprawy użyjemy sobie. To jest część tutoriala. O, widzicie, przejechała nasza jednostka, została uleczona. Kółko zniknęło. Tu powiedzmy, spróbujemy tą, z tą wieżą poradzić sobie bez dodatkowych umiejętności, których na niskim poziomie trudności pojawia się ze zrzutów dość dużo, więc zasadniczo nie ma większego problemu, żeby z nich korzystać. Jak widzicie, ten strzelający laserami mech, przepraszam, nie laserami, tylko rakietami mech, jest dość mocny. Także bardzo dobrze, że pojawił się on jako druga jednostka w kolejności. Prawie nie jest ostrzeliwany, ogień się skupia na jednostce numer jeden. Natomiast mech sobie spokojnie strzela i doskonale radzi. Przyspieszymy trochę czas. Jak widzicie, surowce zostały zebrane. Jest to sto czterdzieści dolarów. Tak, tu jesteśmy o tym informowani.
I teraz, chcąc nie chcąc, będziemy musieli sobie jednostkę ulepszyć. Ulepszmy tę pierwszą. Ulepszy się pancerz, na drugą już nam nie starczy pieniążków. Jak widzicie, przy ulepszonej jednostce pojawiła się złota gwiazdka, także wiemy, że ona jest ulepszona, że jest mocniejsza, że ma silniejszy atak i przede wszystkim silniejszy pancerz w tym wypadku. Z tą wieżą sobie poradzimy sami, bez dodatkowych umiejętności. Przyspieszymy trochę czas, zbierzemy zrzut. Podjedziemy sobie tutaj do dwóch wieżyczek. Trzecia jest zaraz obok, więc na pewno przyda się ulepszenie i leczenie. Kolejny zrzut, kolejny zrzut. Tu jedną wieżyczkę ominęliśmy. Tu jest kolejna. Przyda się umiejętność ulepszająca siłę ataku. Jeszcze trochę naprawy, żebyśmy czasem nie zginęli. Jeszcze mamy dwie i wykorzystamy je tutaj, bo tu naprawdę się przyda. Cztery wieżyczki to na nasze jednostki jest dość dużo. A jak widzicie, przy odpowiednim wykorzystaniu ikony zaciśniętej dłoni nic złego nam się nie dzieje. Udało się dość szybko przejść, bez najmniejszych problemów.
Good news, Lieutenant. This all aircraft days, but all its core systems are operational.
Z nie najgorszym wynikiem.
Preparing for liftoff.
No i jak widzicie, tak to wygląda. Jeżeli graliście w Anomaly Warzone Earth, to zobaczycie, że gra prezentuje się praktycznie tak samo, szczególnie pod kątem rozgrywki. Nowe, tak jak mówiłem, są jednostki, które później się pojawiają, między innymi dość mocny czołg, nowe umiejętności i przede wszystkim nowe misje, czyli nowe wyzwania, z którymi trzeba się będzie zmierzyć. Bawcie się dobrze, gra na pewno jest warta zakupu. Ja bawię się świetnie, podobnie jak świetnie bawiłem się przy poprzedniej części i wydaje się, że pomimo masy ciekawych i atrakcyjnych ofert na App Store, jest to jeden z ciekawszych tytułów na iOS-a, który świetnie sprawdzi się w okresie świątecznym, jeżeli będziecie gdzieś musieli jechać. A jak mam to nie patrzeć, moim zdaniem do tej gry, do całej serii Anomaly najlepiej nadaje się duży ekran dotykowy tabletu i przekonacie się o tym, jeżeli będziecie mieli okazję na takim sprzęcie zagrać, naprawdę warto. Trzymajcie się, hej!